A więc muka. Co my tutaj mamy? A więc znowu kurek. Tym razem nie mój, tylko siostry. Akcja wygląda tegoż typu, że Marian się strasznie opierdala. Chyba cię zwolnię. Nie no, żartuję. A podładować ci telefon? Nie no, żartuję. Tutaj mamy takie same 4.2 V8 EFI. Mniam, mniam, to ja to lubię, to ja, kurwa, to takie. No i mamy wymienić olej, ale problem taki jest, że ktoś tam ten kurek od oleju zakleił jakimś gównolitem i nie wiem, czy jest miska pęknięta, czy po prostu gwint zdupczony. No tak to jest, jak się na 5 milionów newtów dokręca takie śrubki. Kurecki. No i potem przelecimy jeszcze diagnostykę, bo trochę błędów nasadzone. No ale jak to grupa WAG, choinka jest, a jeździ. Jeździ! Amerykańskie kurwa cudo. Także bierem się z Marianem. Zobacz, jaki ładny chłopczyk, fircek taki ładny. Tak, amerykański normalnie, kolczyk ma, wygląda jak 50 Nails czy jakiś tam. <laughs> Dobre. A więc zabierem się, zobaczymy, co to jest, jak to wygląda, co tam spieprzyli. Pierwsze zaczniemy od diagnostyki. Także stawiamy Phoenixa i lecimy z koksem. Akcja tego typu, że zimno tu kurwa jak w kostnicy. Nawiew gro. Młody zrobił kurwa ten diagnostykę. Najebało tyle błędów, że nawet na święta tyle prezentów nie dostałem, co tam komputer pokazał. No ale dobra, wszystko usunęło dziwnym fartem. Także za kilka dni zrobimy jeszcze raz diagnostykę, co się pokazało z powrotem. I teraz najfajniejsze to jest to. Wchodzimy pod auto. Nie posiadamy podnośnika, bo po co? Wziąłem mu tryb off-road, więc jest na tyle wysoki, że wjedziemy. I teraz mianowicie, do czego piję? Ja to się pytam, który chuj zrobił coś takiego. Zakleił z jakimś gównolitem śrubę i myślę, że to tak będzie. No i teraz co to może być? Czy gwint oberwany? Czy uszczelka zarżnięta i nie ma nowej uszczelki?
Czy chuj wie nie wiadomo co. No taką maziugą to se można dupę posmarować, jak się hemoroidy ma. No ale nic. Turek wprawdzie zdrowy, tam gdzieś jakieś poliuretany powkładane pod wydech. Jak na islandzkie warunki to powiem wam, że zdrowy. Zdrowiuńki, amerykański taki świetny. Kurwa, jaki tu jest zacisk. Ja też mam taki, ale to jest normalnie przesada. No jakieś te trzeba 2,5 tony zatrzymać. No i dobra, co dalej? No i silniczek jak to EFI, suchutki, jak pieprz. Nie ma się do czego dojebać. No tak jak mówię, muszę to wypierdolić i zobaczyć, co tu jest narobione. Także może to zająć chwilę, a może to się pierdolić z tym Sylwester północy. W najgorszym przypadku będzie trzeba podnieść silnik, zwalić miskę i jechać wspawać nowy gwint. Tyż takie rzeczy umie. No nic. Dobra, wychodzimy spod tego gruza. Bierzemy się za spuszczanie paciory. No i tak, na te silniki to są różne opinie. Ja już mam taki trzeci, taki sam EFI. I powiem wam, że nie narzekam. Jednym zrobiłem w 4 lata chyba 100 tysięcy, gdzieś i tak. Niczym nie dokładał tyle, co mi alternator umarł. To żem go wziął, zregenerował i było pikne, ale to było 10 lat temu, więc alternator wtedy do takiej C5 kurwa kosztował tyle pieniędzy, że... No ale nic. No i teraz ta mniejsza. Ja mam już trzeci raz taki silnik, jestem zadowolony. No, Jarek byłby zadowolony, to jest kurwa eleganckie. Jak się trafi, to jest dobrze. Jak się nie trafi od Januszka, kurwa, biznesmena, handlarza, to można trafić na naprawdę skarbonkę bez dna. Jak to grupa waga, no to no niestety choinki nie ma, aczkolwiek w programie błędów napierdolone tyle, że ludzkie niepojęcie. Pousuwałem, wszystko ładnie się udało. Tu mamy dość wypasioną wersję nawet, że tak rzeknę. To już z nowszego rocznika, więc kolorowy wyświetlacz. Z pneumatyką. Akurat tutaj pneumatyka jest nowa wsadzona.
W czarnej skórze. Może być, powiem, może być. Tylko te kółka trochę małe, ja to mam kurwa razy dwa. Także kurek, kurek jak kurek. Elegancko, katy wyjebane, bo Jerry ja normalnie drze pizdę, że aż niemiłosiernie. Włazimy pod niego i zaczynamy walczyć. Ja pierdolę, tu normalnie zimno jak w kostnicy. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie, bo mi się wydaje, że chyba jakiś anus dopierdolił śrubę na 500 newtów, no i oberwał gwint i za to tam tak najebane jakiegoś bitumexu, czy chuj wie co to jest, klej do butów. Januszki biznesu.
Dalmatyńczyk.
Za każdym razem mam to samo. Zawsze chłopie mi się gdzieś olej wyjebie, albo na ryj, albo chłopie. No ja nie wiem, jak ja to mam. Po amerykańsku. Dobrze wyglądam?
Zajebiście, smarowanie lepsze będziesz miał.
Tak. Rozjebało wszystko. No musiało się wyślizgnąć, no bo no jak inaczej. Popatrzmy na mordę. Ale jestem piękny. <laughs> Tak. O, uszy pełne. Ty, kurwa.
Dalmatyńczyk, no.
Jebaniutki. Gwint zerwany, śruby napchane, nacudowane. Ej, body, body. Nie dość, że się człowiek czegoś nauczy, to się naje, napije, kurwa. Nic, wytrzyjmy tą mordę. Ale zajebiście pachnie. Nie pachnie, tylko świetnie smakuje oliwa. Oliwa, oliwa, jeszcze raz oliwa. Ostatnio jak przecież mi obrzygało, to byłem cały do pasa odtryskany. Wiecie, gdzieś lujnie chłopie, ta gdzieś tam, kurwa, chuj wie gdzie. Kurwa.
Nie, zajebiście się oplułeś.
I teraz tak, na śrubie nie powinna być gumowa uszczelka. Amerykański klej z gównolitu. Jeszcze do tego drut, kurwa, widzę tutaj trochę teflonu amerykańskiego. To jest raz. A dwa, pomijając fakt, że nażarłem się syfu.
No ja to nareperuję. Ja bym tego nie nareperował. No nic, damy radę. W każdym bądź razie to nie wygląda na jakieś takie oryginalne części. Ale ja mam na to sposób. Będzie ta. Marianek, umyłeś mi uszy? No. Git, majonez, kurwa. A więc gruz wyskładany. I teraz tak. Dlaczego ja tak strasznie chcę, żeby ludzie często wymieniali oleje? Otóż tu mamy filtr made in Germany. No nie. Tak filtr wyglądać nie powinien. Dlatego dla mnie tak ważne jest częste wymienianie oleju, bo po 5-6 tysiącach filtr tak nie wygląda. A po 15 wygląda właśnie tak. Więc no sami widzicie, dlaczego wymiana oleju jest tak ważna. No ale siostra kupiła to auto i pierwszy raz wymieniam olej. Za tydzień, dwa, może trzy, pukanka silnika jeszcze raz. I muszę zwalić misę olejową, jechać na warsztat, wspawać rułę i zrobić nowy gwint, bo tak jak mówiłem, stary gwint przeciągnięty o 3,5 miliona newta. Póki co nic nie kapie. Zastosowałem specjalną podkładkę, kurwa, taką specjalnie juniusiunsiunką. I będzie żyć. To idzie w śmieci. O, cyk, mukakę. Tu raz wirko. I tero trzeba go wziąć, umyć jeszcze ładnie. Katy już są usunięte, bo drze pizdę jak Tajlandka z Wackiem. Jeszcze raz. O.
Jebaniutki.
Panie ja nie mam prawa jazdy, nie nagrywam.
Przecież nigdzie nie jedziesz, ej. No ja wiem, że ci zabrali, bo tak jeździsz, no ale... <laughs> Dobra, teraz jeszcze sucze umyjemy, no i będzie git. A za tydzień, dwa z powrotem wjeżdżamy i ściągamy miskę. A żeby to zrobić, niestety trzeba odkręcić poduchy od silnika i podnieść silniczek, bo miska nie wyjdzie sama od siebie. Także nagramy to, jak to sprawnie rozpitolić. No i naprawimy tą misę. Na chwilę obecną musi tak być, bo jutro do szkoły zapieprzam, a już mamy 12 w nocy. A jeszcze muszę auto umyć i poogarniać tutaj. Także strzałeczka wszystkim. No. Fura umyta, ogarnięte wszystko. Brak błędów. Także maniurek, możesz już wyjeżdżać, otworzę. Można mieć zadbane, jeśli się chce. Kolejne zrobione. Jutro audica znajomego. Uch, robota, roboty. A tu za niedługo pokażę Wam, jak własnoręcznie doprowadzić głowicę do perfekcji z dokładnością do 1 setki. Da się głowiczkę idealnie doprowadzić do ładu. Ale to za niedługo nagram. Na razie na to nie ma czasu. Także dzięki wielkie i pozdro wszystkim.